Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of History 2. Dzisiaj, moi drodzy, kontynuujemy grę Cesarstwem Bizantyjskim, zgodnie z obietnicą. W poprzednim odcinku graliśmy Grecją i podporządkowaliśmy sobie następujące terytoria, a dzisiaj spróbujemy dokończyć wyzwanie, które mieliśmy w tamtym odcinku, czyli musimy dotrzeć do Chin i w sumie podbić jak najwięcej. Myślałem też o tym, żeby podbić Libię, Włochy i zaczniemy od wojny z Armenią, ponieważ mi wypowiedziała. No ale Armenia nie powinna być jakaś silna, więc powinienem się z nią rozprawić w moment. No dokładnie. Dobra, kolejny najedziemy sobie Azerbejdżan. Jak go zajmę i zasymiluję, to wtedy będzie łatwiej zaatakować Iran. Będę miał szerszy front. Okej. Azerbejdżan też anektowany. Teraz szybka asymilacja i zaraz lecimy dalej. Tutaj widzę, że jeszcze oszczędziłem Liban, ale nie na długo. Malutkie państwo, w końcu tak naprawdę szybciutka wojna. Dokładnie. Okej, zajęte. Trzeba by się jakoś do tych Chin dostać. Znaczy, do Chin to duże słowo, bo to w sumie z tych Chin nic nie zostało. Widzę, że Indie podbiły. Ale zauważyłem ciekawą rzecz. Zobaczcie, Indie kontrolują połowę Chin i całe Indie, no całe swoje terytorium. I mają tylko 71 tysięcy ekonomii, gdzie ja mam 684. Powinienem ich rozsmarować bez problemu. Niedobrze mi się robi, jak patrzę na te moje granice tutaj, więc muszę dojeść Węgry, żeby to jakkolwiek wyglądało. No i od razu lepiej. Węgry zajęte i od razu to lepiej wygląda. Zanim będziemy szli w stronę Chin, jeszcze pomyślałem o tym, żeby zająć sobie Włochy. To za 20 tysięcy na miesiąc, ale nie przejmujcie się tym, po prostu zwiększyłem budżet na badania, żeby pozbyć się inflacji. Ale tak jak mówię, zajmiemy Włochy, ponieważ CESARSTWO BIZANTYJSKIE miało Włochy historycznie, pokazuję wam teraz mapkę, więc i ja to zrobię. Mógłbym im wysłać ultimatum, ale to będzie nudne, więc wypowiem po prostu wojnę i trochę się pobawimy. I teraz tak, tu zrobię desant na Sycylię, a tu się będziemy wbijać normalnie. Jedziemy.
Surprise, motherfucker.
Ech, oczywiście, ledwo człowiek zacznie wojnę i już wypowiedzą mu wojnę kolejne państwa, Czechy i Ukraina. Jakby Ukraina dość problemów nie miała teraz. No ale trzeba przyznać, że Ukraińcy są odważni tak wbijać się we mnie. Takie mocarstwo przy tym, że graniczą z Rosją. Ja bym tyle odwagi nie miał. Dobra, zdaje się, że Czechy już sobie wypaliły armię, Ukraina w sumie też. Teraz tylko przejdziemy do ofensywy. Włochy już są rozdrapane. Za chwilę będę z nimi zawierał pokój. Dobra, Włochy anektowałem, Czechy też, a od Ukrainy wziąłem cały Krym. Więcej nie potrzebuję. Ech, nawet na chwilę człowiek nie może mieć spokoju. Ledwo co zawarłem pokój z tamtymi państwami, to wojnę wypowiedział mi Irak. Oczywiście. I po co ten Irak mi wypowiedział tą wojnę? Jeszcze im chyba mało po tym, co im Amerykanie zrobili. Za czasów Husseina. Po co im to było? Żyli sobie nie podlegli, a tak to teraz ich zaanektowałem. Nic się te państwa nie uczą. Nic. Morawieckiemu się bardzo nie spodoba to, co zrobiłem, ale zobaczcie, obniżyłem podatki na 0%. Proszę, proszę, wojnę wypowiedziało mi potężne Monako.
No śmiechów nie było końca. Proszę, proszę, jeszcze tu Kuwejt chce ze mną walczyć i proszę jak się wbił. No i w wyniku tej wojny Kuwejt przestał istnieć. Po prostu brawo dla nich. Świetna inwestycja. Świetnym pomysłem było atakowanie mnie. Brawo. Aha, jeszcze Słowacja mi wojnę wypowiedziała. A to w sumie dobrze. Słowacja będzie ładnie pasować w moich granicach. Proszę. Była Słowacja i nie ma Słowacji. Dobra, trzeba iść w stronę tych Chin, więc idziemy na Iran. Iran ma 127 tysięcy ekonomii, ja mam milion, nie powinno być problemu. Jedziemy. A, wojna bez problemu. Iran został moim wasalem, za chwilę stanie się częścią imperium. Trzeba myśleć co dalej. Niestety tu będą terytoria, chociaż nie, są nawet nieźle zaludnione, ale trzeba będzie zaanektować ten Iran i poczekać chwilę, aż go zasymilujemy i wtedy się wbić dalej. Pakistan, Afganistan, no i Indie oczywiście. Jeśli mamy dojść do Chin. W międzyczasie może zajmę jeszcze Arabię Saudyjską, to taki ładny kraj w sumie. Albo zrobimy inaczej. Wyślę im ultimatum o wasalizację, może się zgodzą. O, zgodzili się, świetnie. Bo to jest pustynia i tu ciężko by się było bardzo bić. A tak to ciągnąłem ich po prostu bokiem i tyle. Dobra, ale przed aneksją Iranu trzeba od razu lecieć na granicę z Afganistanem i Pakistanem, ponieważ ja już mam doświadczenie, jak to się kończy. Dobra, Iran anektowany. I teraz parę tur i idziemy dalej. Dobra, w międzyczasie jak czekamy, żeby mi się zasymilował Iran, to ja powiem wojnę Jordanii. Okej? Aneks. O proszę, Indie mi wypowiedziały wojnę. W sumie to jest szansa, żeby je zająć teraz, bez aneksji Pakistanu i Afganistanu. Oczywiście zajmę je, ale jakby zrobić desant? No spróbujmy. Dobra, to robimy tak. Chłopaki, zbiórka w Bejrucie i robimy desant. Po jakim Bejrucie? W Kuwejcie.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Boże, po prostu zaraz oszaleję. Znowu się we mnie wbiła Ukraina. Zełenski, mało ci? Aha, widzę też, że Rosja tu zbiera jakieś zgrupowania. Mam nadzieję, że we mnie nie uderzy. Szkoda, że nie mam wywiadu amerykańskiego. Dobra, mamy tu 100-tysięczną armię. Teraz płyniemy nią na Indię. Zabrałem też Ukrainie kolejne terytoria. Mam nadzieję, że już mnie nie zaatakują. Nie chcę ich anektować, bo nie chcę mieć na pieńku z Rosją, z którą i tak mam już sporą granicę. Też Indie widzę, że znalazły sobie przejście przez Afganistan. No, a jak pokonam Indię, to trzeba się też przejść do Kabulu i zrobić porządek. Powiem uczciwie, to, że ten Afganistan zezwolił Indiom na przemarsz, to już jest bezczelne. No, jeszcze się 7 tysięcy desantuje, no pewnie. Powiem wam, że Indie to są jednak durne. Stoją tu z, nie wiem, 50 tysięcy tu mają, a ja sobie zajmuję w międzyczasie ich cały kraj. No dobra, ja tam nie narzekam.
Choćby i sobie cały ten Iran zajęli, to co mnie to obchodzi? Ja sobie w międzyczasie zajmę Indię. O Jezu, powiem wam, że zajmowanie tych Indii to syzyfowa praca, naprawdę. Strasznie duży kraj. O Jezu, w końcu Indie zostały moim wasalem. Boże, jakie to było ciężkie. Musiałem dojść prawie, no do Chin prawie doszedłem. Nawet nie czekam, od razu ich anektuję. Okej, anektowałem też Arabię Saudyjską.
A few moments later.
Dobra, strasznie długo to zajęło, ale wreszcie to zasymilowałem. Teraz wpadłem na pomysł, że zajmiemy sobie Mołdawię, tak żeby ładnie granice tutaj wyglądały z Ukrainą. No i od razu ładniej. Dobra, pora na jedną z ostatnich wojen. Trzeba zająć Pakistan. Dobra, i mamy go. I w zasadzie wyzwanie spełniłem. Dotarłem do Chin. Teraz sobie jeszcze tylko wyślę ultimatum im, żeby zostali moim wasalem. No ale niestety się nie zgodzili. Spróbuję jeszcze raz, tylko zrekrutuję więcej armii. No, i teraz przyjęli. Więc stworzyłem Grecję Cesarstwo Bizantyjskie i dotarłem do Chin, więc ja uważam, że wyzwanie zaliczone.
Napiszcie, czy odcinek wam się podobał, zostawiajcie pomysły na kolejne wyzwania i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!